Witam. Dzisiaj na podwieczorek, na kolację przygotuję płatki owsiane na mleku. Jedne zrobię z jabłuszkiem, drugie zrobię z bananem. Potrzebuję szklanki i to są płatki górskie owsiane. Do jednej szklanki płatków będę potrzebowała dwie szklanki mleka. I teraz będę na wolnym ogniu y, gotowała, często mieszając oczywiście, y, i uważać trzeba, żeby mleko nie wykipiało. I tak w międzyczasie pokroiłam sobie banana w takie kawałeczki i troszkę drobniej jabłuszko. Często trzeba mieszać, żeby na dnie się nie przywarła. I jak tylko zacznie się gotować, zdejmuję z ognia i praktycznie już jest gotowa. I później dokładamy tylko dodatki takie, jakie sobie chcemy. Do owsianki dokładam jeszcze łyżeczkę masełka i łyżeczkę cukru. Moja owsianka zaczyna już się gotować. Wyłączam gaz. Przygotowałam sobie tutaj już w miseczce nałożyłam banany. I teraz tylko przeleję owsiankę. Pod spodem są banany. I owsianka gotowa. Do reszty owsianki dokładam jabłuszka, takie drobno posiekane. I wstawię to jeszcze na pół minutki, żeby się podgotowało. Później do tego dołożę jeszcze, nawet teraz można, szczyptę cynamonu i podgotuję jeszcze chwilę. Owsianka jeszcze mi się zagotowała e, pół minutki i już też zdejmuję ją z gazu i no jest gotowa, można podawać. I już mamy gotową owsiankę. Wystarczyło dziesięć minut i e, owsianka gotowa. Dwie wersje, jedna z jabłuszkami, z jabłkiem i z cynamonem. Można jeszcze na wierzch trochę dać cynamonu. E, druga jest z bananem. E, też jest bardzo smaczna. I tak wyglądają moje gotowe owsianki. Są bardzo zdrowe, sycące. Dzieci bardzo lubią.
Więc zachęcam Was do zrobienia na śniadanie, na kolację. Pozdrawiam, życzę smacznego i zapraszam na kolejne filmiki.